Tak jak na każdą truciznę jest antidotum, na wirusy też jest sposób. Na te, które powodują katar, kaszel czy ból mięśni, często wystarczy herbata z cytryną i miodem, czosnek, odpoczynek oraz wygrzanie się w łóżku w grubych skarpetach. Na wirusy, które zatruwają naszą psychę, przypominam z greckiego duszę, ani domowe, ani apteczne sposoby nie pomogą. Tu potrzebny jest dobry program antywirusowy, który stopniowo odczucie permanentnego zmęczenia zastępuje chęcią działania, przywraca radość życia oraz odczuwanie satysfakcji, niepokój i napięcie usuwa na rzecz wewnętrznego spokoju i poczucia kontroli, stan wyczerpania przemienia w energię, bezsenność w spokojny sen. Taki program antywirusowy istnieje. Nie jest darmowy, ponieważ często to, co otrzymujemy za darmo, szybko staje się dla nas bezwartościowe. Ceną jest Twój wysiłek włożony w pracę nad swoim charakterem, który należy zacząć od uporządkowania własnego sumienia. Jednak wytrwałe i konsekwentne instalowanie poszczególnych elementów programu daje spektakularne efekty. Przekłada się na poczucie sensu, któremu towarzyszy trwałe uczucie wdzięczności, a to jest bezcenne. Pomyśl o tym.